Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny 18 i 95% moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Ty. Jeden dodatek subik? Kręć. Napisałem na kolejce, bardzo dobrze. A na Discordzie nie mogę dołączyć? A co ci się pokazuje, że nie możesz dołączyć na Discordzie? Musisz przejść weryfikację, musisz się zweryfikować, przypisać sobie rolę i napisać swój nick na kanale kolejka. Dika też se przetatuujesz? Tak, już mam. To na OnlyFansie można zobaczyć. Ta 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 ta. Dobra, idę tam. Dawajcie nuty. Czym mam kręcić? Czym chcesz? A żeby wygrać złomek, to musisz kołem. No czemu ktoś we mnie wchodzi? Proszę we mnie nie wchodzić. Czuję się niekomfortowo. No przestań we mnie wchodzić, typiarzu! Jezu, jeszcze klocka nie umie stawiać, no. Fajne profilowe na Discordzie znalazłem. To znaczy? Hops, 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 hops. Widzowie, klikamy w linka na czacie. Pamiętajcie o piosenkach. Dodawajcie piosenki. To dzisiaj wy jesteście DJ-ami. Jak będzie cisza, no to niestety będziemy siedzieć w ciszy. Nie będziemy słuchać żadnej piosenki. Już myślałem, że spadnę. Jesus. No, czemu mnie zabudowujesz? Nie rób tego. O, bedzik poszedł u jednych. Nice'u. Dodałem flowers, superancko. Dobrze, dobrze. Dodawajcie piosenki, dodawajcie, dodawajcie, dodawajcie. Idę do czerwonych, może mi się uda zniszczyć im beda. I słuchajcie, jeżeli, bo o godzinie której? 14 będzie Valorant. Jeżeli nie będziecie chcieli Valoranta, to możemy zrobić sobie Fortnite'a. Jakby mogę zrobić to i to. Wiecie, o co chodzi? Znaczy to lub to, o może tak. To lub to. Spadaj, typie.
Ale z was bambiki, nie macie łóżka. O! Dużo z tych dał mi. Siema Pingu, mam Silvera 3 w Valorancie, nice! Idziesz duo? Wiesz co, gram składy z widzami. Jaki masz zapach bąków? Kwiatkowy. Jaki nick na OnlyFans? Katien TV. Idę po tych czerwonych. Sprzedaj w słoiku, chcesz kupić? Stówka i bąk jest twój. Zagramy rankę na Valorancie? Nie, ja nie gram rankedów. Nie gram rankedów w Valorancie. Drogo, bąk Jezusa tańszy? To jest kup bąka Jezusa. Widziałeś komentarz na Insta? Nie, nie, ja nie dostaję powiadomień, wiesz? Coś brzydkiego mi napisałeś? Umieraj. O nie, zabili mnie. To dobrze, nic brzydkiego. Nie wolno pisać brzydkich rzeczy w internecie. Kupię sobie lepsze gacie. O, dobra. Co by jeszcze kupić? Kilof, miecz. Katien nick na Only? No powiedziałem ci przecież. Wykrzyknik OnlyFans. Czemu mnie bąk Jezusa rozśmieszył? Nie wiem. GG! Uuu, dzisiaj druga wygrana gra!